Znasz na pamięć moje myśli i sny. Wiesz, kiedy kłamię, nie mówiąc nic, a kiedy tulisz mnie, jednego tylko chcę. Pocałunki, pieszczoty, niespokojny taniec rąk, pożądania smak i zapach letnich marzeń.
Moje kochane, słodkie gołąbki, dzięki serdeczne za waszą miłość.
Szalem zwiewnym jak tęsknota otula nas mrok.
Słonik na szczęście, trombka od pompki, we flakoniku róża z leliją.
I mogłoby tak zostać już na zawsze. Pocałunki, pieszczoty, coraz szybsze bicie serc.
Tak było wczoraj i będzie dzisiaj.
Nasze oczy pół uśpione, pół otwarte.
Nie mogę od was oderwać oka. Za zdjęcia nurka i fotki bysia sercem przytulam i w łapki cmokam.
Anioł stróż jak biały motyl rozpłynął się gdzieś. I mogłoby tak zostać już na zawsze.
Dusza radosną mi gra kapelą i taki rośnie we mnie ten smak.
Zanim noc jak morze zakołysze do snu, kochaj mnie, mój książę, do utraty tchu.
A za cytaty z Paulo Coelho to buziam wszędzie, tam też. A jak? Tak chcę, choć przecież wcale nie muszę.
Mocno przytul mnie
Dziś jest promocja, skusić się dajcie.
i niech się dzieje, co chce.
Tak więc dawajta do mnie, biegusiem.
Pocałunki, pieszczoty, niespokojny taniec rąk, pożądania smak i zapach letnich marzeń.
Trzy pierwsze buziam po ciałokształcie.
Szalem zwiewnym jak tęsknota otula nas mrok. I mogłoby tak zostać już na zawsze. Pocałunki, pieszczoty, coraz szybsze bicie serc. Nasze oczy pół uśpione, pół otwarte. Anioł stróż jak biały motyl rozpłynął się gdzieś. I mogłoby tak zostać już na zawsze.